Hmm?
Życie jest pełne dziwnych momentów. Co? Struś z trawy? Co to było? Julia idzie na plażę. Ręcznik, kostium kąpielowy, to chyba wszystko. Nie, czekaj, zapomniałaś swojego specjalnego kostiumu. Kostium z włochatym brzuchem? Serio? Teraz możesz iść. Przyślij mi dużo selfie z plaży. Tak, jestem. Julia zawsze zwraca na siebie uwagę. Ten koleś chyba jest nią zainteresowany. Julia idzie do przebieralni. Jej nowy wielbiciel też już tu jest. Chce się przywitać. Ale wtedy zauważa jej owłosiony brzuch. Co? Wszystkie ciała są piękne, ale te nie są w moim typie. Pora iść, a chłopak nie musi się martwić. Bycie D J-em na imprezie to trudna praca. Nie możesz zadowolić wszystkich. Jedni chcą wolnej, romantycznej muzyki. Proszę bardzo.
Hmm?
A inni chcą ostrego rocka i dużo energii. Co tak wolno? Włącz normalną muzykę. Co zrobić w takiej sytuacji?
Hey!
Mam pomysł. Słuchawki. Teraz każdy może słuchać tego, czego chce, nie przeszkadzając nikomu. Wszyscy mamy swoje preferencje. Teraz impreza jest super. Chcę wskoczyć do wody, ale nie ma z czego. Żadnych pomostów ani skoczni. Nic wielkiego, ale jest drabinka. Postaw ją w wodzie. A teraz raz, dwa, trzy. Plusk! O, spójrz na tych wszystkich dziwnych ludzi. Parasol plażowy? Po co ci to? Moja drabinka wcale nie jest taka dziwna. O nie, zobacz ile brudnych naczyń. Beata, twoja kolej, żeby je umyć. Ten pomysł nie spodoba się Beacie. Ja nawet nie używam naczyń. Założę się, że usmażę jajko bez patelni.
Hmm.
Tylko czekaj. Odetnij kwadratowy kawałek pergaminu. Połóż na elektrycznej kuchence.
Hmm.
Teraz rozbij jajko na pergamin. Dopraw. I gotowe. O, dziękuję. Właściwie to robiłam je dla siebie, ale co tam?
Mhm.
Proszę, weź widelec.
Sklepy z ubraniami są takie fajne. Chcę kupić wszystko. I to, i to. O, to słodkie. Okulary są na wyprzedaży. A dodatki w ofercie. Kup jeden, drugi gratis. Jak mogę się oprzeć? Kończysz przy kasie z górą rzeczy? Ale czas zastanowić się, czy wszystkiego potrzebujesz. Pomoże motywacyjny obrazek w portfelu. To działa! Już odechciało mi się wydawać pieniędzy. Przepraszam, zmieniłam zdanie. Teraz ekspedientka jest zła. Przynajmniej nie zmarnowałam forsy. O, weekend. Nareszcie mogę odpocząć i oglądać swój ulubiony kanał na YouTube. Ale to nie tak łatwe, jak się wydaje. Nie możesz się wygodnie ułożyć. Nieważne jak usiądziesz. Łapie cię skurcz i co chwilę upuszczasz telefon. O, szklany stolik. To pomoże. Postaw go na kanapie z poduszką pod spodem, a telefon połóż na blacie. Tak lepiej. Połóż się i patrz w górę. Masz swoje własne kino. Nikt nie wygląda idealnie każdego dnia. Pryszcze, spływający makijaż, poplamiona koszulka. Tak, to jeden z tych dni. O, dzwonek do drzwi. Kompletnie nie w porę. To tam. Jejku. To mój chłopak. Przyniósł kwiaty. Nie chcę, żeby mnie tak zobaczył. Co mam zrobić? Jest rozwiązanie. Weź miskę z mąką i włóż do niej twarz. Teraz lepiej. Nie zapomnij wałka.
Mhm.
Nie, nie, to tylko dodatek. Cześć, słonko. O, właśnie piekę i dlatego jestem pokryta mąką. Kwiaty dla mnie. O, jesteś taki słodki. Chyba zmienił zdanie. To nic, będzie więcej ciastek dla mnie.
Hmm.
Gdzie Beata? W końcu! Wow, nowe okulary! Mogę przymierzyć? Nie, bo zepsujesz. Jesteś niemiła. Jak chcesz. Wystarczy zajrzeć do plecaka, znaleźć plastikowe noże. Nie, nie po to, żeby się zemścić, ale żeby coś zrobić.
Mm. Hmm.
Proszę! Teraz Julia też ma fajne okulary. I co, że są zrobione z noży? Są super!
Emilka zrobi wszystko, żeby zrobić idealne selfie. Hmm, nie. Cały czas coś jest nie tak. Ojejku.
Hmm.
Nieoczekiwana decyzja. Przymocuj telefon do podeszwy buta. Użyj taśmy. Teraz twoja noga może być kijkiem do selfie. Teraz poza. To było łatwe. Tak, dużo lepiej. Te zdjęcia są super. Idealny kąt. Moje oczy są takie zmęczone, bo dużo czytam. Potrzebuję kropelek do oczu. Ups, masz też problem z kropelkami. Potrzebujesz specjalnych okularów do aplikacji kropelek.
Mhm.
Kilka kropel w każdy lejek. I gotowe. Tak lepiej. Chłopak Emilki się jej oświadczył. Wow, zobacz jaki pierścionek. Mój chłopak już dawno mi nic nie dał. Oto on. Ale Beata chyba nie dostanie żadnego prezentu.
Hmm.
On powiedział, że chce zerwać. Biedaczka jest taka smutna. Dobrze, że Emilka zna trik. Zakłada kawałki gąbek pod oczy płaczącej koleżanki. Teraz możesz wypłakiwać oczy. Emilka wysłucha i pocieszy. A gąbki wciągną łzy. Wow, zobacz ile wody! Znasz to uczucie. Umyłaś włosy, ale nie masz czym wysuszyć. O, mam pewien pomysł. Potrzebuję szczepka kąpielowego i takiej pompki. Załóż czepek. Włóż wężyk pod czepek. Teraz trochę wysiłku. Ale świetny rezultat! Twoje włosy wyglądają wspaniale. Zupełnie jakbyś użyła suszarki. Tak dobrze jest spotkać się z przyjaciółką. Hej, idziemy! Ale to daleko. Okazuje się, że Julia zapomniała telefonu. Ojej, musimy wrócić. No i jesteśmy. Nie chcę zdejmować butów.
Hmm.
Beata może pomóc. Para skarpetek ochroni podłogę. Nałóż skarpetki na buty i użyj ich jak ochroniaczy. To świetny pomysł. Tylko o nich nie zapomnij.
Siedzenie przed telewizorem z ulubionymi przekąskami, co mogłoby być lepsze? Tylko paczki chipsów cały czas się przewracają. To takie irytujące. Mam pomysł. Hmm. Potrzebujesz zwykłej koszulki? Przełóż nogi przez rękawy i załóż jak spódnicę. A teraz siadaj i wsyp chipsy prosto na koszulkę. Masz miejsce na przekąski. Podoba ci się? Podobały ci się nasze dziwne lifehacki, których wypróbujesz? Daj nam znać w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików z dziwnymi pomysłami od Troom Troom Select.